Wicepremier, minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin rozmawiał w Łodzi z rektorami wyższych uczelni o konsekwencjach reform proponowanych przez resort szkolnictwa wyższego. Agnieszka Śmiechowska.
Podczas spotkania rozmawiano między innymi o restrukturyzacji wewnętrznej dużych uczelni, ścieżek karier akademickich, a także o tym, w jaki sposób podnieść konkurencyjność łódzkich szkół wyższych na arenie międzynarodowej. Reformy, jak podkreślał minister Jarosław Gowin, mają być ewolucyjne i przede wszystkim wypracowane z przedstawicielami środowisk akademickich.
To jest kolejny akord w tym długotrwałym już procesie konsultacji. Myślę, że to było naprawdę bardzo dobre spotkanie, bo z jednej strony Państwo rektorzy przedstawili mi wiele interesujących inspiracji dotyczących nowych rozwiązań ustawowych. Z drugiej strony myślę, że to, co Państwo usłyszeli ode mnie, uspokoiło ich co do tego, że autonomia uczelni nie tylko nie jest zagrożona, ale wręcz będzie poszerzona.
Minister Gowin na Politechnice Łódzkiej wręczył wybitnym studentom stypendia. Każdy z nich otrzymał pięć tysięcy złotych. W konkursie Fundacji Politechniki wyłoniono dziesięciu laureatów spośród siedemdziesięciu jeden kandydatów ze wszystkich wydziałów tej uczelni.
Chciałbym po pierwsze bardzo serdecznie pogratulować wszystkim laureatom i wszystkim tym, którzy w ogóle aplikowali o te stypendia. Wierzę, że to będzie dla Was taki silny impuls.
Wyróżnienie otrzymała między innymi Paula Mierzejewska, studentka czwartego roku na Wydziale Mechanicznym. Angażuje się między innymi w pracę w projekcie Solar Team. W jego ramach studenci skonstruowali bolid solarny, który odnosi sukcesy w międzynarodowych konkursach.
Poświęciłam naprawdę dużo mojego wolnego czasu na to, żeby mieć osiągnięcia naukowe. I no w moim przypadku większość wiąże się właśnie z działalnością w kole naukowym. Jest bardzo dużo pracy nie tylko stricte naukowej, ale też takiej papierkowej, której <laughs> nikt nie lubi robić.
Konkurs dla najlepszych studentów zorganizowano po raz piąty. Do tej pory wyłoniono pięćdziesięciu laureatów.